Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. Dzisiaj chciałbym dość ważną kwestię poruszyć w tym filmie, ze względu na to, że często dostaję od Was zapytania, co to jest jailbreak, jak się go robi, jakie korzyści ze sobą niesie. Jest to na tyle dość duży temat, że postanowiłem poświęcić temu osobny odcinek, ze względu na to, że być może będą jakieś osoby zainteresowane zrobieniem sobie jailbreaka właśnie na urządzeniu z iOS-em. Serdecznie zapraszam! Na samym początku chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. W tym filmie nie będę mówił raczej jako teoretyk, a raczej może jako praktyk niepraktykujący obecnie. Tak, miałem jailbreaka jakoś 4 lata temu, jak był iOS 4. Bardzo mi się wtedy to podobało, natomiast wraz z biegiem miesięcy, bo nie lat, biegiem miesięcy po prostu coraz słabiej wykorzystywałem potencjał jailbreaka, dlatego stwierdziłem, że nie przydaje mi się już w ten sposób i od pewnej wersji systemu, chyba iOS 5, kompletnie już go nie instalowałem. Dlatego chciałbym, żebyście wiedzieli po prostu, że nie wypowiadam się jako teoretyk, tylko jako osoba, która miała do czynienia po prostu przez jakiś dłuższy czas właśnie z jailbreakiem. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Ja tutaj mam sporządzoną taką notatkę, aby Wam wszystko klarownie, jasno pokazać. Natomiast na iMacu leci film z jednego z youtuberów, który przedstawił 100 powodów, dla których warto zrobić jailbreaka. To mam nadzieję, że tak będzie trochę kontrastować ze mną, ale sami zobaczycie. Zacznijmy sobie od tego, co to jest w ogóle ten jailbreak. Generalnie nie ma definicji, ciężko jest to określić, to też nie jest najważniejsze w samym jailbreaku, co to jest, jaka jest jego definicja, ale własnymi słowami mogę Wam powiedzieć, że jest to tak naprawdę proces uwolnienia iPhone'a o dodatkowe funkcje. Tak to można w skrócie powiedzieć i chyba tak, żeby wszyscy zrozumieli po prostu. Dzięki temu procesowi możecie uzyskać dodatkowe funkcje, których nigdy byście w iPhone'ie nie mieli. Legalność. Jak jest z legalnością? Generalnie jest problem, a w zasadzie tego problemu nie ma, bo sąd jakoś rok temu w Stanach Zjednoczonych wypowiedział się na temat legalności jailbreaka i powiedział, że jest kompletnie legalny ze względu na to, że nie narusza plików systemowych iOS-a, przez to nie może być ścigany prawnie. Co do Polski, tutaj się sprawa ma trochę inaczej, ze względu na to, że żaden sąd jeszcze się nie wypowiedział w tej kwestii, ale bardzo wątpliwe jest, że policja zacznie zaraz ścigać osoby, które mają tego jailbreaka, więc o legalność raczej bym się tutaj nie martwił. Jak wykonać jailbreaka, to jest też jedno z częściej pojawiających się pytań. Generalnie w internecie znajdziecie mnóstwo tutoriali, poradników, wszelkich rzeczy, jak to zrobić. Problem jest w momencie, w którym nie macie oprogramowania iOS kompatybilnego z danym programem, który zrobi Wam tego jailbreaka i trzeba zdowngrade'ować albo zupgrade'ować do odpowiedniej wersji. Po prostu trzeba się trochę w tym pobawić, posiedzieć i nie jest to proces trudny, tylko bardziej czasochłonny. Ale generalnie jak już znajdziecie oprogramowanie i program, który Wam to wszystko zrobi, to podłączacie pod iTunesa i wszystko generalnie się samo dzieje, tylko trzeba jakby znaleźć wszystkie odpowiednie komponenty.
Czy jak zrobicie tego jailbreaka już poprzez iTunes, to iTunes przestanie działać z waszym iPhone'em i nie da się synchronizować? Nie, to jest totalna bzdura. Oczywiście wszystko się da zrobić. Będziecie mogli spokojnie synchronizować i muzykę, i programy z komputerem. Nie ma to żadnego właśnie wpływu na to, że na telefonie jest jailbreak, czy na jakimkolwiek urządzeniu iOS, bo to nie musi być iPhone, może być iPad i iPod Touch. Natomiast problem z jailbreakiem pojawia się w momencie, w którym chcecie oddać telefon czy tam iPad na gwarancję, bo serwis nie może, czy tam nie ma prawa takiego przyjąć urządzenia, które jest jakby zjailbreakowane. Ale to też nie jest duży problem, bo wystarczy poprzez iTunesa odtworzyć iPhone'a z kopii zapasowej, wyzerować go tak naprawdę i nie ma żadnego śladu po jailbreaku, więc teoretycznie to jest żadne zabezpieczenie. Jeśli komuś zależy, to to zrobi w 2 minuty dosłownie, pozbędzie się tego jailbreaka. Proces wgrania go jest trochę dłuższy, natomiast nie ma też z tym większego problemu. Ale po co generalnie się robi w ogóle tego jailbreaka? No bo coś za tym musi stać. No korzyści, jakie płyną ze zrobienia tego jailbreaka, sami widzicie. Generalnie muszę Wam powiedzieć, że ja jailbreaka traktuję bardziej jako taką zabawę tym iPhone'em. Ze względu na to, że generalnie tam jest kilka funkcji po odblokowaniu, które możecie wykorzystać, nie wiem, w jakiejś pracy, jak na przykład, nie wiem, nagrywanie ekranu jakimś konkretnym programem. Natomiast większość rzeczy odwołuje się generalnie do zabawy samym systemem, to znaczy możecie sobie wgrać inny motyw przewijania ikon, to znaczy nie robicie ich tak płasko, prostokątnie, tylko możecie jakiś motyw barela, pamiętam, że były takie kółka się tworzyły, albo jakieś tak różne triki, że wszystkie ikonki nagle spadają na ziemię, czy tam na jedną krawędź, albo na przykład dokładacie sobie orientację poziomą w iPhone'ie, nie 6 Plus, tylko w każdym iPhone'ie, albo dokładacie sobie rząd nowych ikon, zmniejszacie i powiększacie, różne takie zabawy. Generalnie ja tego nie lubiłem, bo się taki trochę tworzył bałagan na pulpicie i nie było w ogóle to przejrzyste, ale możecie także nawet zmieniać czcionki, więc to po prostu jest zależne, co kto chce mieć na danym telefonie. No i to jest, można powiedzieć, też trochę takie nawiązanie może do tego, co jest w Androidzie, że tam macie o wiele większą możliwość modyfikowania samego wyglądu. Natomiast wydaje mi się, że w iPhone'ie właśnie ludzie sobie cenią to, że jest wszystko tak poukładane, jest jakby wszystko fajnie, klarowne, pokazane. Natomiast jeśli komuś to nie odpowiada, a chce używać iOS-a, no to wgranie takiej Cydii może naprawdę dużo problemów rozwiązać. Właśnie, powiedziałem Cydia, nie powiedziałem wam na początku, co to jest Cydia. Cydia to jest swego rodzaju odpowiednik App Store'a. Z niego pobieracie, kupujecie nawet, bo za to też można płacić, chociaż nie trzeba płacić, bo wiem, że jest taka możliwość, że nawet nie musicie płacić za te niektóre aplikacje, to jest też takie śmieszne. Natomiast z Cydii, pamiętam, jest jeden ciekawy program, którego ja powiem wam szczerze, że nie używałem ze względu na to, że pomimo tego, że jailbreak czy jest legalny, czy nie jest legalny, to tak jak mówiłem, to nie jest jakaś większa sprawa, bo nikt za to nie będzie raczej karać.
Natomiast z jailbreakiem, z tym programem, który właśnie, nie wiem, jak teraz się nawet nazywa, on się chyba kiedyś Installous nazywał, pozwalał wgrywać aplikacje, które były dostępne płatne w App Store za darmo właśnie poprzez tą Cydię. No i powiem Wam, że to jest słabe według mnie, no bo to jest jawne jakby okradanie twórcy danej aplikacji czy danej muzyki, chyba tam można też było ściągać, więc ja tego nie instalowałem z prostej przyczyny, że miałbym poczucie, że po prostu kogoś okradam, bo mógłbym kupić tam, powinienem kupić tę grę, a sobie ściągam, dlatego ja tego nie zainstalowałem. Czyli reasumując, jailbreak nie jest nielegalny, ale czy jest legalny, to też ciężko powiedzieć. Czy jest trudno go zrobić? Nie, nie jest trudno, wystarczy sobie poszukać właśnie w internecie różnych poradników. Natomiast jeśli chcecie usunąć jailbreaka z telefonu, ten proces, to wystarczy go podłączyć pod iTunesa i wyzerować iPhone'a. W Cydii znajdziecie mnóstwo różnych tweaków, które pozwolą Wam właśnie rozszerzyć działalność iPhone'a i możecie tam je czy kupować, czy za darmo pobierać. To już jest Wasza sprawa. Może nie dla każdego jest jailbreak, na pewno, natomiast każdy prędzej czy później spotka się z tym terminem, dlatego nagrałem ten film, żeby właśnie wytłumaczyć wielu osobom, jak to wygląda od strony użytkownika, który przez pewien czas go miał, ale już od dobrych 4-5 lat go nie mam, więc to bym musiał dokładnie policzyć, ale po prostu już nie jest mi potrzebny. iOS na tyle staje się dobrym systemem, coraz lepszym można powiedzieć, że nie potrzebuję tam różnych bajerów takich, które kiedyś były naprawdę wow. Ok, na koniec mam do Was pytanie, czy Wy macie jailbreaka na swoich telefonach, czy iPodach, iPadach? Jeśli tak, to dlaczego? Dlaczego go dalej utrzymujecie? Jakie są Wasze jakby korzyści z tego? Jeśli macie tam jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, bądź na Twitterze, na Facebooku. Zapraszam Was również bardzo serdecznie na mojego bloga applenayoutube.pl. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!